Fajnie otwarta.
A tu jest bardzo fajna galeria. Można rozwiedzać, pooglądać.
Cztery piętra.
Cztery piętra, proszę. Ekstra. Domino Pizza. Starbucks. Coffee. A, co to jest budyneczek? No to tu jesteśmy pierwszy raz, nie? Jeszcze tu nie byliśmy z tej strony.
Nie.
Proszę zobaczyć. Jak to się mówi, elegancja Francja. Francja była, już teraz została elegancja. <laughs>
O, kwiatusz.
Ale górska już. Oj, chyba dzisiaj zmokniemy. A tutaj proszę zobaczyć, co to jest, jakiś park czy co? Królewska rezydencja? Nie mam pojęcia. Spytaj się kolegi, co to jest.
What's this park? This is a park?
Nie, nie.
Ta, park.
Park?
Pałac Szlachetny.
O, Pałac Szlachetny, ekstra.
No, powiem ci, ładnie.
Rzeźby, jakie ładne tu są, zobacz.
Tu jest centrum. Patrz, tu my byliśmy wczoraj.
No, tu byliśmy wczoraj, tu jest centrum. Przez most. Ale zobaczmy jeszcze ten budynek, bardziej nas teraz interesuje. Póki mamy go w zasięgu widzenia.
No.
No, super. Idziemy przez most. O, baloniki sprzedają. Jak w Polsce na festynach. Pierwszomajowy. <laughs> Tu też jakiś sklepik. O. I rura.
Dobra, zdaje się.
No, wszędzie. Lokali to nie brakuje.
Okej. Dobra, jesteśmy na miejscu. No już się ściemnia, ale proszę zobaczyć, jak oni tutaj fajnie jeżdżą. I jakoś dziwne, że nie ma żadnych wypadków ani stłuczków. Stłuczek. Każdy się jakoś wymija. Okej, no okej. Ja, ja, no problem. No to wysiadamy.